Siemandero, witam Was serdecznie. To, co się dzieje po Black Friday na magazynie, to jest szok. Ilość paczek naprawdę przeogromna, a nasze mystery boxy biją rekordy. A dzisiaj jest Barbórka. Chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia wszystkim górnikom, tym, którzy pracują na grubie, tym, którzy zakończyli już swoją karierę i są przede wszystkim bardzo liczną rzeszą naszych karpiarzy. Aktywnym zawodowo, tyle wyjazdów, co zjazdów Wam życzę. A my dzisiaj mamy tak, karpiowe tematy, federowe tematy, bardzo fajny temat do dajwy. No i co, i spinningowe. A zaczynamy od karpiowego, właśnie karpiarze. 194 zł i 99 groszy. Ta cena to jest jakaś szok. Szok, ponieważ ta końcówka jest za fajna, a szok, ponieważ jest to bardzo fajna kołyska. Nazywa się Easy Safe. Easy Safe od Delfina. Zobaczcie. Kołyska po rozłożeniu ma wymiary 1,50 m, szerokie nóżki, które są po to szerokie, abyś w mule nie zapadł się z tą kołyską, jeżeli dociążysz ją na przykład 20-kilogramowym karpiem. Czy Mikołaj do nas przyszedł, bo takie dzwonki wszędzie słyszę. <laughs> W środku, po rozpięciu tych eleganckich rzepów, masz przestrzeń bardzo mocno gumowaną, ale to mocno jest, kurde. Patrz, o. Guma, dwa otwory odpływowe, wszystko się tu zgadza. Transportowo to wygląda rewelacyjnie. Pokażę jeszcze właśnie Wam, jak to wygląda transportowo. Czyli odwrotna sytuacja, 194 zł. Naprawdę super sprawa, na przykład na prezent. Jeżeli oglądasz nas na przykład Mikołaju Święty, to możesz go zakupić, taki fajny prezent dla Ciebie. Może nie, ale dla na przykład, o jest, dla na przykład Twojego elfa. Tak to wygląda transportowo. Fajny temat i tylko 194 zł 99 groszy. To cena jest kosmos. A teraz najgrubsza wyprzedaż federowa. Dlaczego? 465 zł to kosztowało. Nazywa się to Nitro Solus. To nie jest zwykły feder, to jest feder zawodniczy. Czym różni się feder zawodniczy od innego? Przede wszystkim materiałami, który został tutaj użyty, materiał, które zostały użyte do budowy tego kija. 465 kosztowało, a ja robię cenę 189 zł tylko za ten oto kij federowy. Długość 3,60, ciężar wyrzutu do 60 gramów. Jest to cięty na dwa kij, bardzo lekki. Co tu o nim więcej? Ugnijmy go, ten dwuskładzik, który w zestawie masz też dwie szczytówki, ale ta cena to jest lepsza niż na Black Week, 189 zł tylko. No naprawdę powiem Wam szczerze, kij, petarda pod metodę. On jest w cenie tak naprawdę S-kanala, nie? Zobaczcie, taką pracuje. Fajny temacik. Fajny temacik, jeżeli chcesz sobie sprawdzić naprawdę fajny prezent, albo właśnie do Mikołaja napisz list. Fajny temat, naprawdę super sprawa. Jedziemy do tematów kolejnych. Kurczę. Może pójdziemy teraz w temat gruby.
Gruby jak na przykład nasz box Mystery Karp. Pamiętajcie, mamy mystery boxy karpiowe, spinningowe, jak i feederowe. W karpiowym znajdziecie naprawdę fajne tematy, jak i w feederowym, jak i w spinningowym. Spinning przeznaczony jest pod łowienie naszych drapieżników typu szczupak, sandacz, jak i okoń. A w karpiowym za 200 zł znajdziecie różne rzeczy, to już mówiłem, ale ja tutaj mam ściągę. Pytaliście się mnie o namioty. Jak mówimy o namiotach, to przygotowałem wyprzedaż na trzy bardzo duże namioty. Zacznę od pierwszego. Podlinkowano zostanie, nazywa się to Base Camp XXL, czyli największy możliwy namiot od Mivardi. On kosztował 2083 zł, a my robimy Cyber Week i cenę 1499 zł za namiot, który ma podłogę wielkości 360 na 360. Ten namiot charakteryzuje się tym, że podłogę <laughs> trzeba do niego kupić osobno. Jest on przeogromny. Możesz tam wręcz autem zaparkować. Możesz go dopiąć do auta, jak na przykład śpisz w aucie. Naprawdę super sprawa. 1499 zł zostanie on podlinkowany. Namiot numer 2 nazywa się Jurta. Jak jurta, to duży. Jak jurta, to dobry namiot taki, w którym ludy wschodnie śpią. Rozmiar podłogi 380 na 310 cm. Kosztował 1649 zł, a Fatfish robi cenę 1199 za ogromny namiot. Ostatni. Delfin Kubikon. I uwaga, tu jest największa wyprzedaż chyba. Delfin Kubikon to namiot kubiczny, który już ma w zestawie narzutę. Ty go, Adamie, chyba, nie? Masz go? Czy tak? Dobrze mówię? Jak go użytkowo? Co o nim sądzisz? Głośno teraz musisz krzyknąć.
Teraz muszę krzyczeć.
No.
Wysoki i łatwy w rozkładaniu i składaniu.
No i...
Teleskopowe rurki ma.
Tak? No to mega. Podłoga 270 na 270, kształt kubiczny. Kosztował 1460, a ja robię 999 zł. Będą podlinkowane. Kto pierwszy, ten lepszy, a naprawdę moim zdaniem warto takie duże namioty kupować. Jak jesteśmy w namiotach, to może jakieś nakrycia głowy, które nie są czapką, a żeby nie zmoknąć, to przygotowaliśmy taki oto parasol. Ciekawe, czy go tutaj rozłożymy. Nazywa się to Parasol Daiwa Enzon. Parasol Daiwa. Myślisz? Próbujemy? Bo tam mamy klientów na sklepie, nie chcemy ich spłoszyć.
Powinno przejść.
Ale jaja. Co my robimy?
Uwaga na nasze.
Wariaci.
No i dobra.
Jest. Dobra, chodź tutaj niżej. Parasol Daiwa. On kosztował 299 zł, a Fatfish robi. Dbam o waszą głowę, żeby była sucha. Na zawodach, żeby było sucho. 189 zł. Będzie podlinkowany. Mega parasol. On jest przede wszystkim do użytku zawodniczego. Czy jeżeli łowisz na zawodach, to masz zawodniczy deszcz? Nie wiem. Może tak jest. Ale jeżeli łowisz na zawodach i chcesz nie zmoknąć, to potrzebujesz parasola. Ten parasol charakteryzuje się ściętymi bokami. On jest w kwadracie. Dzięki czemu siedzisz sobie tutaj na koszu, ale do zrzutu możesz się lekko wychylić i rzucić. Więc naprawdę temat bardzo fajny. No i rewelacyjna cena, 189 zł. Z czym on się jeszcze charakteryzuje? Tym, że masz podwójne szwy, bardzo gruby poliestrowy materiał, który ochroni Cię nie tylko przed deszczem, ale również przed słoneczkiem. Parasol Daiwa, znajdziesz go na naszej stronie, a wygląda bardzo dobrze.
Ale tu robi... Oj! Dobra, ale narobiłem bałaganu. Ja jestem taki. Dobra, a teraz trend. Jak ktoś z młodzieży nas ogląda, niech mi wytłumaczy, o co kamon. A teraz będzie trend w wersji wędkarskiej. Uwaga. 6-7, 6-7. O co z tym chodzi? 6-7. No, jak mamy trend, to 6-7. No one nie kosztują 6-7, ale kosztują 199 zł za wersję tą i 219 za tą. O czym mówimy tutaj? Kołowrotki Hirox od Sonika, karpiowe. Rozmiar 10 tysięcy. Siła hamulca. Zabijcie mnie. 16 czy 18? Ale jaja, zapomniałem. Powracam. 18, dużo. Jak jest tam tak, no to dużo. 18 kg siła hamulca, quick drag, wszystko, czego ty potrzebujesz. Korba, to znaczy korba drewniana. Naprawdę, to jest jeden z modeli, który już ostatnio pokazywałem, z Antkiem robiliśmy prezentację, ale chciałem dzisiaj pokazać, było dużo zapytań o kołowrotki karpiowe. A wiemy, jaki jest teraz termin. Termin taki przygotowania się na święta, zakupu prezentu, więc to są dobre prezenty dla wędkarza, dla karpiarza. A tu mamy wersję tą samą, troszkę szersza szpula. Nazywa się to wersja Spod. Ona kosztuje niewiele więc, bo 219 zł, a masz tutaj już plecionkę. Plecionki 200 metrów <clears throat> o wytrzymałości 30 funtów. Posiada on dwa okrągłe klipsy, więc to też jest dobry temat pod spoda. A jakbyś szukał jeszcze do tego wędki, to chyba mamy Apollo Spod albo Meteor Spod z Delfina, też w dobrych cenach. Więc fajne tematy dla wędkarza karpiarza. A teraz spinningisto. Mamy to. Wiecie, ile kosztuje ten zestaw? Uwaga, rozwalamy system. Ten zestaw, proszę Państwa, kosztuje 199 zł. Wygląda on tak. Widzicie, jak się waży? Zarąbiście się waży. Nie będzie męczył łapki. Zestaw Savage Gear będzie podlinkowany z kijem Savage Gear, 198 cm długości, ciężar wyrzutu 7,21. Powiem tak, taki fajny podokonia, taki szybki, szybki elektryczny kijek, dwuskład, bardzo fajnie wykonany jak to Savage Gear, krótki dolnik, cały w piance. Ugniemy, Adam? Dobra. Tak on pracuje, jest to naprawdę szybszy kijek. No i cały zestaw 199 zł, gdzie on kosztował 417 zł, więc dobra cena. W zestawie masz kołowrotek, dama Quicka, 5,21 przełożenie, siła hamulca 8 kg i łożysk masz tu 6. Dobraliśmy go po to, żeby dobrze ważył ten kij. No i całość, żeby też dobrze wychodziła cenowo, 199 zł. Bardzo fajny temat, żeby go mieć zawsze przy sobie, jeżeli karpiujesz, jeżeli fedrujesz, albo jeżeli chciałbyś rozpocząć swoją przygodę od razu ze spinningiem w fajnym temacie, to do tego od razu bym Ci polecił boksa spinningowego. A dlaczego? Uchylę rąbka. W każdym boksie spinningowym masz wysokiej klasy plecionkę, multum przynęt pod każdy rodzaj ryby i robimy tak, żeby był tam taki fajniejszy, grubszy gratis. W części boksów były na przykład okulary Shimano. To tylko tak, że tak powiem, uchylę tego rąbka. Jeżeli nie ma okularów Shimano, to jest też fajny, grubszy prezencik zawsze. Karpiarzu.
Jeżeli początkujesz z karpiem i chciałbyś rodpoda, starter pod na 3 wędki poleca się. On kosztuje 125 zł. A my poszliśmy dalej. Stworzyliśmy cały zestaw za 199 zł. W ogóle, Adamie, czy zauważyłeś, że my dzisiaj mamy 199, okolice dwóch stówek się kręcimy? Czy to jest taki tani ten YouTube? Może następny zrobimy z najdroższymi zestawami. O kurde. Wejdziemy, wyciągniemy najdroższe wędki z naszego arsenału. Najdroższe kołowrotki. Zrobimy najdroższego takiego bęk. Założymy kajdany, bling bling, najdroższe tematy i zrobimy drogiego YouTube'a. To będzie fajny taki...
A to wystarczy tam półkę pokazać. Z Daiwą.
<clears throat> Tak zrobimy. Wyciągniemy nasze najgrubsze petardy. Dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście takiego najgrubszego, najtłuściejszego YouTube'ka. A wracając do tego, co masz za 199 zł? Fajny rodpod na 3 wędki, regulowany, busbar, oczywiście bardzo szeroki. Możesz tutaj wrzucić tutaj moim zdaniem 3 kołowrotki z big pitami. Tylko żeby big pit był duży, to nie wiem co to jest, 20 tysięcy chyba szpule musiała być. <coughs> W zestawie też podstawowe sygnalizatory, ale działające od Mikado, razem z hangerami i nawet batrestem, którego tutaj nie zamontowaliśmy, czyli podpórką tylnią, po to, żeby Ci się to nie ześlizgło. I 199 zł, proszę Państwa, to tylko kosztuje. Czy my mamy coś jeszcze na dzisiaj?
Kołowrotki tam masz, ninja.
A, przypomnę o tym, kurde. Muszę przypominać, bo chciałbym, żebyście się załapali. Widzę, ile tego sprzedaję, widzę, ile zamówień jest na to, a warto, póki te promocje są, bo na przykład niektóre się kończą, żeby się załapać. Na przykład, pamiętacie, mieliśmy Daiwa Ninja LT4000 w wersji CP, czyli niższym przełożeniu. Ona kosztowała 206 zł, z tego co pamiętam. Teraz niestety już nie kosztuje tyle, jest dużo droższa. Ale nadal mamy mega promocję, a mianowicie jeszcze Black Friday'ową za 199 zł za Ninja LT4000C o normalnym przełożeniu. Jeżeli chodzi o siłę hamulca, 12 kg, 4 łożyska. Może sprawdźmy też, jak to kręci, jak to Daiwa, jak to Ninja. Uniwersalny kołowrotek, szczupak, sandacz, okoń, boleń, okoń na ciężko. Bardzo dobra sprawa i tylko 199 zł, więc to jest naprawdę mega promka. A tu dalej wrócimy do tematu, który jest bije. Jeżeli chodzi o kołowrotki federowe, których sprzedajemy aktualnie najwięcej, to sprzedajemy Daiwa Ninja LT5000 Enzone, przepraszam, Daiwa Ninja.
Też? <laughs>
Też, ale Enzona to jest najnowszy, mamy najnowszy model, kooperacja dwóch działów produkcyjnych Daiwa Ninja Enzone LT5000, tylko u nas. I kosztuje 290, nie, 599 zł przy zakupie dwóch sztuk. Dobra cena? Bardzo dobra cena. A sztuka kosztuje 309 zł. Precyzyjny hamulec, 4 łożyska, też 12 kg siła hamulca. Tutaj mamy rączkę bardzo szybko składaną, no jest to rewelacja. To jest rozmiar 5000 i go polecam na przykład nawet pod krótsze wędki. Dlaczego? To jest przełożenie 481. Różni go od rozmiaru 4000 właśnie ta bardzo mocna przekładnia. Bardzo dobry sprzęcik.
Czy coś jeszcze? Adamie, chyba mamy wszystko z naszego oto Fatfish Show. Bardzo Wam dziękuję za taką ilość zamówień. Przepraszamy za opóźnienia, które były poniedziałkowe. Już wyszliśmy mniej więcej na prostą. A jeżeli Ty byś potrzebował fajnego tematu na prezent, to właśnie te prezentowane plus te boksy rozwalają system. Naprawdę. Wystarczy poglądać sobie dużo recenzji, które wychodzą teraz, bo to są naprawdę liczby ogromne, które trafiły do Was z tych boksów i naprawdę są bardzo pozytywne tematy. Dlatego bardzo Wam dziękuję, Ty nie bądź wuj, subskrybuj. A ja co, może następny zrobię taki Fatfish Show na grubo, blink, blink, najgrubsze tematy, które mamy na sklepie. Bardzo Wam dziękuję, nie bądź wuj, subskrybuj. Dzięki, bang!